Tak naprawdę w moim postrzeganiu życia jest tak, że kontakt z fizycznymi istotami może być taki sam, jak kontakt z istotami niefizycznymi. Tak naprawdę, kiedy zanurzymy się w ten temat, to zobaczymy i zaczynamy odkrywać, że możemy porozmawiać z kimś, kto jest niefizyczny. Możemy czy to słowami, czy telepatycznie, czy z kimś po prostu, kto jest w ciele fizycznym. Powiem wam, że to jest niesamowite, jak można rozmawiać, kontaktować się z... My możemy się kontaktować, będąc w ciałach fizycznych. I to się odbywa. I co jest ciekawe, potem e, gdy spotykamy się, nagle odkrywamy pewne, można powiedzieć, owoce tych kontaktów. Tak samo jest e, z istotami niefizycznymi, że kogokolwiek możemy sobie przywołać, z żyjących czy nieżyjących, możemy nawiązać kontakt. To tak jak Moen mówił, wyobraź sobie kogoś, przywołaj sobie tą wibrację tej istoty i zacznij w swojej wyobraźni e, tworzyć dialog. Tak najprościej, to mówię najprościej, bo to jest dużo jeszcze innych rzeczy, można by było o tym powiedzieć. I co jest ciekawe, w momencie takiej medytacji, wyciszenia, e, fal teta, e, nagle ten dialog zaczyna przybierać postać jakiejś rozmowy, która nas zaskakuje. Wydaje nam się, że jest ona w naszych głowach, a ona tak naprawdę odbywa się w, na tej przestrzeni, w tej przestrzeni niefizyczności. My jesteśmy w sobie, w swojej esencji niefizyczni. I